Dzień dobry, królu Zygmuncie. Co słychać, wasza wysokość? Kłaniam się nisko królowi. Kłaniam się białym obłokom. Niebo jest jasno niebieskie, obłoki białe jak mlecze. A król, przepraszam króla, co król wyprawia z mieczem? Kopertę w ręku trzyma, kopertę mieczem rozciął. Zygmuncie, co się dzieje z królewską wysokością? Zatrzęsła się pod królem kolumna marmurowa. Chcesz wiedzieć, co się dzieje? Dostałem list z Krakowa. My wiemy, jak to było, bo nas uczyli w szkole i mamy żal do króla od paru już pokoleń. Nasz Kraków na stolicę pasuje, tak jak ulał, a król stolicę przeniósł. I po co, proszę króla? To nie był dobry pomysł, ta cała przeprowadzka. Bo gdzie w Warszawie wieża piękniejsza niż Mariacka? A planty, a krakuski? Przy czapkach piórka pawie, ze świecą takich czapek nie znajdzie się w Warszawie. A fiakry, a te lalki, co tańczą u nas w szopce. A kopce, czy król widział w Warszawie jakieś kopce? Dziwimy się królowi, że wybrał tę Warszawę. Od Zamku Królewskiego ładniejszy przecież Wawel. Tu król czytanie przerwał i oblał się purpurą. I krzyknął wielkim głosem: Królestwo dam za pióro! Odpiszę, słowo daję. Natychmiast, osobiście list wyślę do Krakowa. Wyjaśnię wszystko w liście. Niestety nie odpisał. I pewnie nie odpisze, bo z piórem na kolumnę jak dotąd nikt nie przyszedł. Więc może ja odpowiem na list za króla Wazę? A może spróbujemy odpisać wszyscy razem? Do wszystkich krakowiaków wyślemy telegramy. Przyjedźcie do Warszawy, na miejscu pogadamy.